Hej, dzisiaj ja wam zaśpiewam piosenkę Kaen Mów mi Dave, a Paulina zaśpiewa cicho jakby cały dmuchawce latawce wiatr. <clears throat> Więc zaczynamy. Sorry, ale trochę mi się komp i... O, już, dobra. Narodziłem się po to, żeby dzieci psuć na bro i łamluwie w kokoku tak twoje córka po koncercie pita sperma na tata w usta. Ona resztki Dave'a ma, ha, ha, ha. Mieszam kokainę z whisky, meskalinę z whisky, lubię wydzielinę śpiewki, chcę nazwisk. Dave uroczy, ej pomocy, lecz się z mocy. Będę twoim aniołem, będę ci śpiewał słońce, napoję cię jabolem, a później cię pierdolę. Byłoby nudno, gdyby nie znaleźli mnie w kapuście. Byłoby smutno, gdybym nie znał się na biuście. Moje jaja czekają, by się wypróżnić. Pusta faja, uczucie się spuścił. Mów mi Dave, mów Dave, mów Dave, mów Dave, mów mi Dave, mów Dave, mów Dave, mów Dave, mów mi Dave, mów Dave, mów Dave, mów Dave, mów mi Dave, mów Dave. Wydubać sobie w nosie, siemano babożercy, smacznego babożercy babie, jedą do gęby, soczycy leci w kanał, schorowany balans, gównem zalał, zażygany alarm, mayday, mayday, ducha staruszkę, nie wejdę, nie przejdę, zasłucha trafię lóżkę, samym koniuszkiem zapylam cię babciu, to ukochany znów się zaczyna dla hajsu. Jesteś taka piękna, to honor tam miodek, zapraszam cię do kręta, nie masz talentu w sobie, Patrycja? Co? Jak to nie ma nas? Jak to nie ma szans? Chcę mieć cię na raz, ej dziewczyny, mam dla was już propozycję, mój tutaj dwie dupy i wypluwam amunicję. Mów mi Dave, mów Dave, Dave, mów Dave, mów mi Dave, mów Dave, mów Dave, mów Dave, mów mi Dave, mów Dave, mów Dave, mów Dave, mów mi Dave, mów Dave, mów Dave. Kamila znowu wrócili do siebie. Wow, jakie to słodkie znowu będzie im jak w niebie. Wow, ona go bije, bije, tak bardzo kocha to, to piękne chwile, chwile. On bardzo kocha to.
Wow, wow, wow. La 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 la. Szponek wszedł, Johnny Depp napada na bal. Już nic nie będzie takie jak dawniej. Na bajdę, na szajdę, na najdę jest kulturalnie. Co ty sraka na twarz, madafaka kumasz, na bosaka hasa, winił rasa za to, wypuścił zwierzę do gry, pierwsza klasa to to, Dave nie wierzy to ty. Mów mi Dave, mów Dave, mów Dave, mów Dave, mów mi Dave, mów Dave, mów Dave, mów Dave, mów mi Dave, mów Dave, mów Dave, mów Dave, mów mi Dave, mów Dave, mów Dave, mów Dave. Mój fiut, mój fiut, mój fiut, ej kochanie, on chce w dziób, chce w dziób, chce w dziób, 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 słucha ciebie fiut. Mój fiut, mój fiut, ej kochanie, on chce w dziób, chce w dziób, chce w dziób, dziób. I tam już koniec, więc to zatrzymam. I teraz Paulina zaraz nagra to ona <laughs> zaśpiewa wam Dmuchawce latawce wiatr. No więc Paulino, czekamy. Więc.